Często spotykam się z osobami, które tygodniami, czy nawet wręcz miesiącami borykają się z różnego rodzaju bólem, z którym często niewiele robią. Wydaje im się, że jeśli troszeczkę odpoczną lub co gorsza, pójdą do lekarza, ich odpowiedzialność za ten problem na tym się skończy, a ból samoistnie zniknie. Najlepiej po zażyciu cudownej pigułki lub już w najgorszym przypadku, gdy przestaną ćwiczyć. Głęboko smuci mnie, że środowisko lekarzy i medyków, ale i również często media, a także inne środowiska przyczyniają się niejako do tego, że w społeczeństwie nadal królują tego typu przekonania. Jest to niesamowicie beznadziejna sytuacja, gdy człowiek, który buja się z dużym problemem zdrowotnym, idąc do rzekomo wysoko wykwalifikowanego i doświadczonego, czyżby tylko z nazwy, profesjonalisty, kończy często w stanie jeszcze gorszym niż przed rozpoczęciem batalii o swoje zdrowie. Dziś jednak chciałbym zająć się tematem, który pozwoli Ci zrozumieć, czego nie robisz w swoim postępowaniu, a co ma potencjał raz na zawsze wyeliminować Twoje problemy związane z licznymi kontuzjami, przewlekłym bólem, ale i również często nadwagą, czy brakiem ochoty na trening i innego rodzaju dolegliwościami, na które narzeka coraz więcej osób. Tak więc zaczynamy! Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia.
Can't get you out of my mind.
Zapraszam do kolejnego odcinka.
It's like I feel it for the first time.
Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking.
Dzień bardzo dobry, moi kochani. Czyżby coś Was bolało? No dobra, na wstępie małe przywitanie dla nowych słuchaczy. Ostatnio pojawiło się kilka nowych osób, dlatego jeśli jeszcze nie dodaliście mojego podcastu do swoich ulubionych w waszej aplikacji, gorąco teraz do tego namawiam, a ja tutaj bez zbędnego pitu-pitu lecę z dzisiejszym tematem. Czegóż więc dziś dowiesz się z tego odcinka? Ano, mam nadzieję, że pomoże Ci to w usystematyzowaniu swojej wiedzy na temat tego, co działa, a na jakie rozwiązania nie tracić czasu. W gąszczu magicznych pigułek i webinarów, które nic nie wnoszą, można już się pogubić. Wiedza leży tak naprawdę na chodniku, tylko gdy część informacji jest tak naprawdę bezwartościowa, to jak tu wszystko odróżnić? Jak odróżnić ziarno od plew? No i oto jest nasze pytanie dzisiejsze. Według mnie takim pierwszym prawdziwym krokiem, jaki powinniśmy poczynić, jest absolutne zaprzestanie poleganiu na telewizji i internecie w kwestiach swojego zdrowia. Według mnie jest to naprawdę ogromny błąd, który popełnia dziś, można zaryzykować, miliony osób. Szukają, przedzierają się przez sterty wirtualnych porad, po czym tak naprawdę wracają tylko do punktu wyjścia, ponieważ w zasadzie w necie no, możemy znaleźć praktycznie wszystko, co tylko sobie wyobrazisz.
Na jeden problem tysiąc różnych odpowiedzi. Każda jedna zaprzecza kolejnej. Czy tak naprawdę jest w tym gdzieś ziarno prawdy? Oczywiście, że tak. Jednak przypadków, jakie się mogą zdarzyć, jest też naprawdę miliony i nie możemy sobie tak po prostu tego bagatelizować, dostosowując sobie własny problem, wydumany czy prawdziwy, pod tak naprawdę nasze własne widzimisię czy wyobrażenia o tym, co się dzieje. Co zatem zrobić, gdy już przytrafiła mi się kontuzja? Możesz zapytać. Przede wszystkim no to trzeba byłoby na początku zastanowić się i to tak naprawdę zastanowić się, a nie tylko poszukać w internecie czy wbić w Google albo zapytać kolegi, tylko usiąść i przemyśleć, co ja takiego robię i skąd ona, ta kontuzja, mogła się wziąć w moim życiu. Bo tak naprawdę, to jeżeli dobrze się zastanowimy, to każdy uraz, każdy ból, każdego rodzaju jakieś dziwne uczucie, które przytrafia nam się, no to jest taki sygnał ze strony naszego własnego ciała, że coś robimy źle. Nie ma tutaj innej odpowiedzi. Tak naprawdę być może wydaje się nam właśnie każdemu z nas, że jesteśmy chodzącym ideałem często i że już lepiej się nie da. A tak naprawdę potencjał do progresu, do poprawy, do tak naprawdę lepszego podejścia do czegokolwiek, czymkolwiek się w życiu nie zajmujesz, jest zawsze ogromny. Zawsze możemy coś robić lepiej. I tutaj jest to pytanie, które należy sobie samodzielnie zadać. Nie może tego za ciebie zrobić nikt inny, tylko i wyłącznie ty. Są to sygnały, że coś jednak dzieje się nie do końca tak, jak powinno. Skoro boli, no to tak właśnie zaprogramowany jest nasz organizm. Być może czegoś też nie robisz. Być może czegoś robisz właśnie, tak jak powiedziałem, za dużo, a być może za mało. I tutaj nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi na każde pytanie. Jeśli boli mnie ręka w taki sposób, to znaczy, że A, a jeżeli w taki, to B. No, byłoby to zbyt proste. Nasz organizm jest po prostu zbyt skomplikowany, zbyt złożony. Nie jest to samochód, którym schemat pomoże w rozwiązywaniu, znajdowaniu problemów. Każdy przypadek tak naprawdę jest stanowczo indywidualny i takie porady z internetu, nawet od najlepszego trenera, mogą być wysoce prawdopodobnie złe i szkodliwe nawet wręcz. Tutaj pokusiłbym się o takie słowo, ponieważ będą to rozwiązania, które, tak jak widzimy w sieci, mogą oczywiście pomóc. Jest to jednak tak naprawdę troszeczkę, można byłoby powiedzieć, taka gra w rosyjską ruletkę. I jak dobrze wiesz, o co chodzi w tej grze, oczywiście nikt z nas w taką grę nigdy nie grał, ale widzieliśmy to nieraz w filmie, nikt tak naprawdę nie chciałby ryzykować strzałów we własną głowę z prawdziwego pistoletu, gdy można byłoby sprawdzić zawartość magazynka. No nie? Chyba nikt tutaj nie zaprzeczy w tym momencie. Jednak tak naprawdę, co jest tym naszym głównym problemem? Bo tutaj już zaczynamy przechodzić do sedna sprawy. Na razie tak pokrótce, punktowo.
Wśród tych problemów znajdziemy tak naprawdę no, takie rzeczy, o których już nieraz mówiłem i być może brzmię tutaj znowu kolejny raz jak jakaś zdarta płyta, ale będzie to taki prosty brak całościowego podejścia do swojego organizmu. Powiedzmy, że zapisujesz się na jakieś zajęcia i chcesz nagle zacząć walkę o swój organizm. No to dobrze, super, pierwszy krok wykonany, idziesz do tego swojego nowego miejsca, cieszysz się, że podjąłeś, podjęłaś ten wysiłek i niestety okazuje się, że to wszystko na tym się kończy, tylko i wyłącznie chodzisz na zajęcia, a tak naprawdę w twoim życiu brakuje ci dużo jeszcze innych rzeczy, o których zaraz powiem. A następnym problemem bywa sam stopień zaawansowania takich zajęć, które często, gdy zapisujemy się, nie mamy zielonego pojęcia, jak będą wyglądały. Nie są one zazwyczaj, może w niektórych przypadkach, ale często tak bywa, aż tak bardzo dopasowane do naszego poziomu. I to jest częsty grzech, który spotykamy w wielu różnych miejscach. Nie ukrywam, że również i zajęcia u nas nie są nigdy w stu procentach dopasowane pod twoje indywidualne potrzeby. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie się znajdujesz. Jeżeli masz już jakiś problem czy kontuzję, albo ewentualnie jakieś braki w mobilności, czyli ruchomości naszych stawów, przykurczone mięśnie, dużo siedzisz, nie jesteś zbyt aktywną osobą, to najprawdopodobniej nie jesteś osobą predestynowaną do tego, aby brać udział w takich zajęciach. I tutaj odpowiedzialnie zależy od, to oczywiście od trenera, czy on wskaże ci takie zachowanie, które byłoby najbardziej odpowiednie, czyli wybór zajęć indywidualnych. Niestety często z przyczyn ekonomicznych, to można zrozumieć, ale i również z innych, ludzie wybierają sobie zajęcia grupowe. Ja to rozumiem, również preferuję tego typu zajęcia, ponieważ wolę kontakt z innym człowiekiem, jednak ciężej jest tutaj dopasować stopień trudności takich ćwiczeń do indywidualnych potrzeb i możliwości danej osoby. My staramy się naprawdę z całego serca, aby każdy trening był zindywidualizowany do granic możliwości, jednak często widzimy, że nasze wskazówki również są ignorowane. I to jest kolejna rzecz, którą wiele osób popełnia, taki błąd. Przecież tak naprawdę powiedział mi ten trener, że najważniejszy jest wynik. To jak dużo podniosę na tej sztandze, jak szybko zrobię ten trening. I oczywiście my również o tym mówimy, ale na pewno zaznaczamy na samym początku, że tak naprawdę to wszystko nie liczy się w żadnym stopniu, jeżeli będziesz to robić na tak zwaną pałę, czyli brzydko mówiąc, no odwal się, bez przykładania do tego, jak twój organizm będzie ustawiony, które mięśnie będą napięte, w jaki sposób będziesz oddychać. Nie jesteś w stanie wykonywać tych ćwiczeń poprawnie na dłuższą metę. Po prostu traci to sens, a ryzyko takiej kontuzji czy urazu wzrasta. Jeżeli już na tym etapie masz jakąś kontuzję, o której często ludzie też na pierwszym spotkaniu, które przeprowadzam regularnie z nowymi klubowiczami, To o takich problemach często ludzie nie wspominają, bo na przykład zapomnieli, bo to już jest sprzed lat jakiś problem i wychodzi to dopiero wtedy, gdy stoją już przede mną na treningu. Na szczęście w moim klubie nigdy nie przyjmujemy ludzi na zajęcia grupowe tak po prostu z marszu z ulicy, tylko zawsze zaczynamy od wdrożenia indywidualnego. Według mnie jest to jedyne rozsądne podejście, no bo wtedy mamy szansę poznać naszego kursanta, my jako trenerzy, wy jako uczestnicy macie możliwość też zapoznać się lepiej z nami, poznać nasze podejście, zobaczyć, w jaki sposób to funkcjonuje. No jednak rzeczywistość jest taka, że w wielu klubach to wygląda zupełnie inaczej. No i idziesz na takie zajęcia, okazuje się, że są zbyt trudne, jednak przecież twoja duma nie pozwala ci na to, żeby zaprzestać, bo już podjąłeś tą decyzję, chcesz w końcu zrzucić te kilogramy, no co tam z tą ręką, która od trzech miesięcy już gdzieś tam leciutko cię pobolewała, no i chodzisz tak sobie, nikomu o tym nie mówisz, a problem tylko narasta. Znamy taki problem, podejrzewam, że znajdą się osoby, które znają. Jeżeli tak jest, no to to jest prosty schemat, no popełniasz błąd, który nie pozwala ci się przyznać do niego i tylko i wyłącznie w momencie, kiedy przestaniesz to robić, będziesz w stanie sobie samodzielnie pomóc. Drugą rzeczą, która również się z tym wszystkim wiąże i też powoduje liczne urazy, a także ich pogłębienie, jest brak odpowiedniej regeneracji i odpoczynku. Po prostu ludzie dzisiaj są w takim przeświadczeniu, żyją, że należy się zmęczyć, że inaczej ciężko spać, bo to prawda, nie mamy dziś zbyt wielu fizycznych takich obowiązków i tak naprawdę siedząc cały dzień przy komputerze, no to nasze ciało się rozleniwia i teraz my idąc na taki trening dajemy mu ostry wpiernicz, no i nic w tym tak naprawdę złego, jeżeli zadbalibyśmy tutaj o takie podstawy, gdzieś tam właśnie związane z ruchomością naszych stawów, z zakresem mięśni, to wszystko, o czym już mówiłem. Jednak wiele osób woli zamiast rozciągania na drugi dzień po prostu przyjść i jeszcze raz się upodlić na tym treningu, bo przecież to przynosi taki fajny efekt. Dobrze się śpi, bo człowiek zmęczony, wreszcie ten organizm wykonał trochę wysiłku i można powiedzieć, że robota dobrze wykonana. No nie tak naprawdę do końca, bo przecież właśnie potem stąd pojawiają się te problemy, które kumulują się. To trwa często miesiącami i latami, jeżeli jeszcze nie doszedłeś do takiego momentu, w którym odczuwasz jakiegoś rodzaju problem, to jeżeli ignorujesz te zajęcia z rozciągania, jeżeli nie robisz tego samodzielnie w domu, no to tak naprawdę idąc na te zajęcia, może tak naprawdę zamiast sobie pomagać, robisz sobie krzywdę. Innym problemem jest to, że często ludzie po prostu przychodzą, są rozkojarzeni, nie za bardzo potrafią się skupić. Dzisiejszy tryb życia tak wygląda, że cały czas jesteśmy na telefonie, pięć minut na Facebooku, dwie minuty na mailu, trzy minuty na telefonie i tak w kółko zmieniamy nasz ośrodek uwagi z jednego punktu na drugi. Nie potrafimy w najzwyczajniej w świecie zachować skupienia przez krótką chwilę. Mówię tutaj o pięciu czy dziesięciu minutach takiej jednostajnej pracy związanej ze skupieniem na jednym zadaniu. Tak jak to właśnie wygląda na treningu, gdzie potrzeba zastanowić się, jak ustawić to ciało, żeby odpowiednio napiąć odpowiednie mięśnie, w odpowiednim momencie wziąć wdech, wydech i tak dalej, zgiąć się, wyprostować.
To jest tak naprawdę dość proste, jeżeli mamy te umiejętności, ale gdy ich nie posiadamy, no to wszystko może prowadzić do dalszych problemów związanych z nabywaniem nowych nawyków, które będą nie do końca idealnie rozwijać nasze ciało, a wręcz nawet przemęczać pewne jego określone rejony. I tutaj przychodzi ktoś taki i mówi, ja przecież nie mam do tego nerwów, nie po to przychodzę na takie zajęcia, żeby jeszcze się skupiać, zastanawiać, liczyć te powtórzenia, daj mi spokój. I okej, oczywiście rozumiem takie podejście, bo przecież chodzimy na te zajęcia również po to, żeby rozładować się troszeczkę psychicznie, ale właśnie czy nie w tym leży problem, że gdy zaczniemy się skupiać na czymś, co jest tak naprawdę zabawą, gdy postaramy się lepiej do tego przyłożyć, to tak naprawdę jeszcze lepiej zapomnimy o tych problemach, które wydarzają się codziennie poza naszą salą, poza jakąkolwiek inną salą i będziemy na tym korzystać podwójnie tak naprawdę, bo i lepiej wykonamy ćwiczenia, mniejsze ryzyko będzie wtedy jakiegokolwiek urazu i dodatkowo jeszcze lepiej będą nam wychodziły ćwiczenia, co będzie wiązało się z tym, że na przykład potencjalnie dużo szybciej schudniemy, wyrzeźbimy to ciało i osiągniemy nasz prawdziwy cel, taki jaki sami sobie wyznaczyliśmy. Naturalnie brakuje też często wielu osobom tego czasu. To jest dzisiaj mania i moda powtarzania tej mantry, która już w ustach wielu osób brzmi naprawdę jak jakaś, jakieś zaklęcie, które powoduje, że nagle też zwalniani są z wszelkiego rodzaju odpowiedzialności za siebie. Przychodzi ktoś taki i mówi, że po pracy po prostu on już nie ma czasu, bo on musi to czy tamto, a potem widzę, jak trzydzieści razy na Facebooku komentuje różnego rodzaju głupoty. Sorry, no nie mój problem, nie moja sprawa tak naprawdę, żeby wytykać to takiej osobie, jednak chcąc pomóc komukolwiek i mam nadzieję, że jeśli tego słuchasz, to właśnie z takim celem, proponuję, żeby zmierzyć jakąkolwiek aplikacją lub samodzielnie ilość czasu poświęcanego na takie głupoty. Jakieś seriale, jakieś inne bzdety, które tak naprawdę po głębszym zastanowieniu się tak naprawdę nie mają żadnego wpływu na twoje życie, a ćwiczenia, które mógłbyś w tym czasie robić, jednocześnie na przykład oglądając tego typu serial, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozciągać się i oglądać sobie, to mają naprawdę dużo większy potencjał do tego, żeby wpłynąć pozytywnie na twoje życie. To już kwestia indywidualna, jak kto do tego podejdzie. Ostatnimi kilkoma sprawami, którymi zawsze zajmuję się z nowymi osobami, które również mają niesamowicie wielki wpływ na to, jak będziesz się czuć i czy twoje obecne i potencjalnie przyszłe kontuzje pojawią się lub znikną, no to tak naprawdę odżywianie i regeneracja w formie snu. Ależ gdzie tam, weź sobie tą gadkę o diecie, schowaj między bajki. Ja nie będę tutaj nic zmieniać, ja tu nie przyszłam po to, żeby moje odżywianie zmieniać. Nieraz już słyszałem taki tekst, to są cytaty, to nawet nie są przeze mnie wymyślone wypowiedzi, tylko i wyłącznie cytaty z osób, które siedziały ze mną w tym pomieszczeniu, w którym teraz ja się znajduję i na to się powoływały, że przecież jak ja mam spać osiem godzin, żartujesz, przecież ja mam dzieci, człowieku, to jest nierealne, bez sensu, co ty mi tu gadasz, przecież nie masz żadnego pojęcia, co się dzieje w moim życiu. No i oczywiście to jest nagminne, wymówki, wymówki i wymówki, ja tylko tak to komentuję, no bo przecież konsekwencje tego rodzaju poczynań poniosą tylko i wyłącznie ludzie, ci, którzy właśnie tego rzeczy wypowiadają tego typu i nie za bardzo im się chce. No, ciężko jest na to cokolwiek poradzić, bo tak naprawdę trzeba po prostu zacząć od siebie. Najlepiej byłoby jednak zrozumieć też najpierw, dlaczego tak jest, że mi się nie chce, skąd to się bierze, co powoduje, że tak naprawdę nie mam na to wszystko ochoty. I przyznam szczerze, że dla mnie jest to dość proste, bo to działa w ten sposób, że nasz organizm ma pewną określoną z góry każdego dnia mniej więcej równą pulę energii. Jeżeli dobrze się wyśpimy oczywiście. Jeśli się nie wyśpimy, no to również ta pula jest podobna z dnia na dzień coraz mniejsza, ale tej różnicy nie dostrzegamy zbyt szybko. Natomiast wracając do meritum, nasz organizm najzwyczajniej w świecie po prostu nie nadąża za tym wszystkim. To zmęczenie, które powodujemy tym, że stajemy się jednocześnie coraz słabsi, ponieważ dużo czasu spędzamy w pozycji siedzącej, bez ruchu, mało tych aktywności mamy, to zmęczenie narasta coraz mocniej, a my zaczynamy od treningów dość intensywnego i coraz mocniej ładujemy mu do pieca. No i ta pętla coraz bardziej się zacieśnia i na tym wszystkim cierpią również nasze stawy, na przykład nasze mięśnie, nasz kręgosłup, które zaczynają po prostu najzwyczajniej w świecie boleć. A ty idziesz potem na trening, dalej cię boli, nic z tym nie robisz, nie rozciągasz się, nie idziesz do jakiegoś speca, nie chodzisz na masaże, nie używasz sauny, nie wysypiasz się, źle jesz, nie pijesz wody, bo przecież po co ta woda? No i tak się to wszystko zacieśnia, zacieśnia, aż ból jest tak duży, że nie możesz już ćwiczyć. Więc no co tam, przecież to nie duży problem na początku, ale po kilku miesiącach takiego podejścia niestety to wszystko się zmienia, gdy zaczyna boleć. No i pytanie, czy da się zrobić to inaczej? Pewnie, że się da, tylko tak naprawdę nie jest to aż tak proste. Wszyscy mówią, że jest to proste, ja również często powtarzam, dla mnie w tym momencie jest to dość proste, no bo już przeszedłem ten proces. Wszystko, czego dokonasz, patrząc wstecz, wydaje ci się dużo prostsze niż tak naprawdę, gdy patrzysz w przód. No i pewnie dziś nawet być może wydaje ci się to niemożliwe. No co tam, niech sobie pogada, no niech sam spróbuje, przecież ja mam dzieci, tak? Znowu pojawia się kolejna wymówka, bez względu na to, czy są to dzieci w twoim przypadku, czy coś innego. No i wiadomo, pewnie gdybym wcześniej nie żył w taki sposób, nie miał tych samych problemów, to pewnie bym tutaj nie wymądrzał się. No ale znowu, znowu ktoś mi coś tam wymyśla, czego ja przecież nie przeszedłem. I tak w kółko. No nie mam dzieci, co jednak nie odbiera mi prawa do tego, aby zauważyć, że dziesiątki tysięcy ludzi na świecie, którzy je mają, ogarniają jakoś swoją kuwetę setki razy lepiej niż ty na przykład, tak? Jak oni to robią? No, no jak? No przecież to jest niemożliwe. No ale dokładnie to są ludzie tacy sami jak ty, którzy mają takie same dzieci jak ty i potrafią w jakiś sposób zaplanować efektywnie swoje życie i nie robią tego wszystkiego na żywioł. To jest jeden z wielu problemów, o którym już nieraz mówiłem, więc możesz sobie znaleźć też odcinek o planowaniu, w którym dużo więcej rozwijam ten temat. No ale początkowo wiadomo, wszystko tutaj wymaga większej uwagi, ciągłej analizy, planowania, myślenia, przygotowania się i po czasie tak naprawdę staje się twoją drugą naturą. No jeśli nie wierzysz, to spróbuj. Nie będzie to trwało na pewno miesiąc czy dwa, być może potrwa to rok, może nawet dwa, ale z pewnością będzie warte twojego wysiłku, bo przecież skoro słuchasz tego odcinka, no to znaczy, że pewnie chociaż częściowo masz taki problem i próbujesz coś z nim zrobić. No najprościej oczywiście powierzyć byłoby to zadanie komuś innemu. <laughs> <laughs> Tutaj jednak mam niestety złą wiadomość, bo nie wszystko da się powierzyć innym, nie wszystko da się oddać i ta praca czeka z pewnością w większym przedziale ciebie. Jednak to i też dobra wiadomość jest taka, że sto procent korzyści z tego procesu również będzie twoim profitem. Dlatego nie odkładaj tego na później. Ważne jest, żeby zacząć od choćby najmniejszych kroków, żeby wykonywać je codziennie w tym dobrym kierunku. Właśnie najlepiej, tak jak powiedziałem, codziennie, bo one potem fajnie się zaczynają sumować razem się ze, z tym wszystkim, z efektami, które procentują przez całe lata. No ale tak naprawdę, no to co w takim razie z tymi kontuzjami? I teraz, żeby dać pełną odpowiedź na to pytanie, to gdy zrozumiesz, że są one tak naprawdę efektem innych zaniedbań, często lat zaniedbań, to większość z nich sama zniknie. Oczywiście nie z dnia na dzień, nie z tygodnia na tydzień, być może zajmie to dużo dłużej, ale niektórymi być może będzie musiał zająć się na przykład fizjoterapeuta. I to najlepiej taki, który sam ćwiczy, rusza się, jest aktywny i to najlepiej, żeby to była podobna dyscyplina do twojej, żeby rozumiał te problemy, które ty być może masz. Jeśli jednak wyprostujesz te wszystkie problemy, tematy teraz i zaczniesz regularnie się ruszać w mądry sposób, to zobaczysz, że i twoje ciało odetchnie i podziękuje ci za to, że szanujesz je lepiej. No ale to w jakim razie, w takim razie jak lepiej podejść do konkretnego urazu, jak najlepiej to rozwiązać? No dobra, spoko, ja sobie zdaję sprawę, że każdy oczekuje tutaj rozwiązań niemalże uszytych na miarę jego potrzeb i dlatego ja no niestety nie oferuję tego typu rozwiązań. Sprawdź tutaj trzy tipy na temat ból, bólu karku, przy pomocy których magicznie pozbędziesz się tego problemu, no bo jest to dość złożony proces, którego nie jesteśmy tak naprawdę w stanie przeprowadzić poprzez podcast, blog czy wideo na YouTubie i najlepszym krokiem będzie po prostu, tak jak mówiłem przed chwilą, udanie się do dobrego specjalisty, który szczególnie właśnie w przypadku, jeżeli narzekasz już na ten uraz od pewnego czasu, będzie taka osoba szczególnie do tego dobrze dopasowana, ponieważ ona przeprowadzi wnikliwą analizę, wywiad, obejrzy cię, sprawdzi, jak się poruszasz na żywo, nie przez jakieś tam kamerki i taka wiedza tej osoby pomoże ci dotrzeć do źródła problemu i naprawić to, co tak naprawdę od pewnego czasu nie działa. I następna rzecz, to będzie niesamowicie będzie ważne też to, co zrobisz po wyleczeniu tego urazu, ponieważ jak wiemy, najczęściej historia lubi się powtarzać. Gdy już raz coś uszkodzisz, to twój organizm jest bardziej podatny na kolejne urazy, szczególnie w tym samym obszarze, szczególnie gdy nie zachowasz pewnego protokołu po wyleczeniu tegoż urazu. Jednak już o tym wszystkim mówiłem, więc tak naprawdę jeżeli chcesz znowu konkretnej odpowiedzi, to wróć do pierwszej części tego odcinka i ponownie odsłuchaj, jak temu wszystkiemu zapobiec. To naprawdę nie jest jakaś fizyka kwantowa, ale są to proste i skuteczne rozwiązania, które najlepiej działają, jeśli będziesz je stosować regularnie. Ja z całego serca życzę Ci powodzenia. Naprawdę, dodatkowym atutem z tego wszystkiego tak naprawdę to jest fakt, że cały ten proces, który zaczniesz wykonywać teraz i będzie on trwać przez najbliższe x lat, to przyniesie Ci efekty przez najbliższe dziesięć, dwadzieścia, a nawet więcej, trzydzieści, pięćdziesiąt lat do końca Twojego życia.
Tak więc zobaczysz, że będzie warto to zrobić. Zatem do dzieła, nie czekaj, tylko od razu zaczynaj, a jeśli masz do mnie jakieś pytania, to śmiało pisz na maila lukasz małpa siła zdrowia kropka com. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siła zdrowia kropka com. Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was.